Ale klamra się przydaje, nie?
No jak we dwóch to nie. Czasami.
Najlepiej to w dwie osoby składać, nie?
No najlepiej, bo to naciąga.
Aha, to i tak wy to robicie. A. To tu trzeba książkę napisać do tego, jak składać te korpusy. Z rysunkami, ty pokaż, ja już zapomniałem normalnie, jak ty to chwyciłeś. <laughs> To był jakiś chwyt, kurczę.
Ninja.
Ninja chwyt.
Musimy na stronę taką animację wrzucić.
No, i tak go bierzesz. O. Wszystkie ładnie na płasko leżą? Ładnie na płasko leży?
No.
No ładnie leży.
To tam.
Bo to są te zwrócone, nie? Korpusy. No. Bo ostatni filmik, jaki puszczałem, to był filmik w sprawie tych korpusów, które się tam panu Rafałowi skurczyły. No i to są właśnie te korpusy. A trochę nadaliśmy im sznytu i skręcamy je sobie teraz i w poniedziałek przyjeżdża po nie klient, który weźmie je już skręcone. No pokażcie teraz zawodowo, kurczę, jak się skręca korpus. Jak są krzywe deski.
No. Klej.
O, ten jest krzywy, nie? Chodzi o to, żeby klamrę zużyć. Wrzucić w tej produkcji. I od dołu najpierw robisz, nie? Przykręcasz.
No to jest równo.
To nie jest równe akurat.
Zależy, ale to są zwroty i są tam dziury już porobione po wkrętach.
Ale tutaj trochę możesz go wcisnąć.
A jak...
No dobrze, dobrze, najpierw górę, nawet o.
No to rób.
Najpierw górę robisz, tak? Z drugiej strony.
Bo robisz same góry najpierw, nie?
No jak wiesz, we dwóch to możemy zrobić tak. Ale jak ktoś jest samemu, to można wziąć klamrę.
No to co?
Pokaż.
No to nie nada.
Dziura po wkręcie. Nada.
Aha, klamrę i po prostu tak docisnąć. Chodzi o to, żeby zlikwidować... Weź Paweł. O. Aha, jest elegancko. I teraz śruba dociśniesz ją?
No.
A, no już nic nie ma i wszystko jest w porządku, nie?
Hmm.
Tu jest taki trochę lekki ten. I tu jest to samo, nie? Ona dociśnie. Gucio. No i dobra. Pokazuję jej dalej. Dużo się kleju daje? Trochę, nie? Ja widziałem, bo ten pan Rafał, jak on oddał, to było bardzo dużo kleju. Dużo kleju mu się udało, bo tutaj w nie?
Aż tu powyrywały słoje, jak się rozkręcą.
No. Mi się wydaje, dwie osoby to podstawa, żeby to robić. Albo tą klamra, jak jedna osoba, to klamra musi być, nie? O, widzieliście? Pokaż, Piotrek, jak ty to trzymasz, bo to jest ważne. Tak trzeba trzymać. <laughs> Co się stało? Jak, elegancki?
No, super.
Dzień dobry, Tomek Miodek. Dzisiaj jest marzec. Piątek. Dobra, zobaczymy, co tutaj będziemy robić. Ja tutaj już rozpocząłem pewne takie prace na poczet hodowli matek, którą będziemy robili ze 2 miesiące. Zobaczymy, kiedy pogoda nam pozwoli. No i tutaj już na pasiece troszeczkę już porobiłem pewnych zmian. A odnośnie cała pasieka się już obniżyła. Zaraz powiem, o co chodziło, jak ja to zrobiłem i dlaczego. To są właśnie korpusy, które powyciągałem, bo pasieka się obniżyła tylko dlatego, bo zostały powyciągane Powyciągane korpusy, te, które stały pierwsze, nie? Które były na tym, jak to się nazywa, na dennicy stały. To jest teraz korpus numer 2, to jest korpus numer 3. Teraz ten korpus jest korpusem numer 1, ale wcześniej tu był jeden pod spodem, bo jak zimowałem, karmiłem swoje pszczoły, to w ten dzień, co karmiłem, to jeszcze brałem miód, tak? I z nadkraty odgrodowej odwirowałem korpusy, potem je ładnie skompletowałem, dobrałem fajne, ładne, nieprzeczerwione nowe ramki i postawiłem tutaj to na tą samą górę i na ten korpus po prostu zakarmiałem, nie? Ten, co był po wirowaniu. Potem w zimę, jak kłąb był uwiązany gdzieś tutaj, on się pomału przechodził, przechodził, on wlazł na ten korpus, ten miodni, na który karmiłem, a ten po prostu opuścił ten pod spodem. No i to jest właśnie dobry moment do wymiany ramek, bo ja go po prostu wycofałem i już zacząłem coś tutaj z tymi ramkami topić je w tym. A to tak jak mówię, to już mi się troszeczkę nazbierało, tutaj wszystko już jest poobniżane. Jest kilka uli, które nie dało się obniżyć, o tak jak na przykład tutaj widać, nie? Jest kilka stoi, bo to były bardzo duże rodziny, tak jak ten. Tutaj nie mogłem wyciągnąć, bo po prostu w tym numer 1 do wyciągnięcia wciąż były pszczoły, nie? Jeszcze był tamten i to tutaj to samo. Ale w większości widać było wszystko inaczej. Tak jak te, nie? No tutaj właśnie był duży, musiał być duży kłąb. A te ramki, które wyciągałem, to już je mam w jakiejś tam części wytopione. Jak na razie udało mi się wytopić raz, dwa, o trzy takie krążki, nie? Do przetopienia. I ja je topię tutaj. O, przy okazji też tutaj jest robiony mały... O, tutaj w tym je topię. To jest moja topiarka, tylko że tutaj Paweł Rój, widać, o. On tutaj co robi? Robi malowanie! Paweł Rój robi nam malowanie. Teraz poszedł na obiad, bo oni jedzą obiad już o 12 godzinie. No i tak, on tu wczoraj, bo tu wczoraj jeszcze nie było dokończone, nie? Więc wczoraj ten tynk, tak widać ładnie tutaj, został pociągnięty stąd dotąd. No i co? Trochę pomalowaliśmy to tak, żeby tylko był lepszy refleks, sufit. Aha, no i tutaj wczoraj też została ta ścianka tu postawiona. Nie ścianka, tylko ta półka, nie? Jest półeczka. No i już na tą półkę, żeby od razu zrobić przymiarkę, postawiliśmy raz, dwa, trzy cieplarki. Tutaj tego jeszcze nie pokazywałem, to jest moja nowa cieplarka. Ta i ta to są te same. Zaraz tylko ustwalę tak. Ta i ta to jest ta sama. One tylko co się różnią, to widzę rączkę, ta ma bardziej kwadratową, a ta ma bardziej taką zaokrągloną. Ale to są te same cieplareczki. Za tą zapłaciłem 800 zł. To jest cieplarka, która do mnie tu przyjechała. To jest stan magazynowy, ona nigdy nie była używana. Ona może ma około 15 lat, ale ona stała na magazynie, ona nigdy nie była używana. Kupiłem ją w cenie 800 zł, nie?
I to jest, już mam taką samą jedną tutaj, tak? I teraz tą kupiłem za 400 zł. Udało mi się kupić taką cieplareczkę, nie? Coś takiego. O, one są wszystkie ustawione tutaj na wysokości, no tak na wysokości. O, teraz aparat jest na wysokości mojej twarzy, trzymam przed sobą i właśnie widać po to tylko, żeby nie było trzeba się schylać. Plus tutaj powstały jeszcze takie na dole inne miejsca, w których tutaj można przechowywać różnego rodzaju rzeczy, nie? Jakieś zawsze się przydadzą przy takiej hodowli. No na razie to jeszcze jest wszystko do wytopienia. To co tu stoi, to jest do wytopienia. I to co tutaj stoi, to też jest do wytopienia. Tutaj te też ramki, niektóre coś będę musiał z nich robić, nie? I to wszystko, to jest dalej bałagan, się nic nie zmienił. Tutaj kupiłem też sobie dzisiaj, bo byłem w sklepie, troszeczkę elektryki, plus nowe lampy i kontakty. O, to są właśnie na te moje trzy cieplarki, nie? To są te kontakty. No i zobaczymy, jak to będzie. O, motylek sobie zimuje. Jak na razie to to miejsce jest cały czas organizowane. Ja to je organizuję, nie? To musi być zrobiony mały remont. Te cieplarki też są troszkę takie a ta moja stara, ja chyba je te wszystkie plus tamta stara, bo tam nowa to jest w dobrym stanie, ona w folii fajnie przyjechała. A te są takie troszeczkę, o, wyświechtane. Ta też jest moja wyświechtana, bo to wiadomo, po sezonie pszczelim to wiadomo, jak to pszczelarz, ręce są brudne od propolisu i tak dalej, i tak dalej. No tak, to mówię, tutaj jest miejsce, w którym wytapiam wosk. Zaraz chyba w ogóle wrzucę to i to uruchomię. Tu mam jeszcze pokarm dla pszczół, to jest cukier nie twardy, który też sobie wsadzam po prostu do rodzinek i to wrzucam. A tak poza tym to na pasiece tutaj jest bałagan, no bo tu jest to wszystko jakby... Dużo krety mi tutaj porobiły numerów, nie? Takich. Te krety. Ja pozadeptywałem to wszystko, ale może to zarośnie, ale na razie to nie wygląda zbytnio fajnie. Zobaczymy. Co tutaj jeszcze jest? No baśki to są takie na wystrzeleniu. Podejrzewam, że teraz no, temperatura jest chyba, jak sprawdzałem na temperaturze, na termometrze około 8 stopni. Ale tutaj nie widać, żeby te bazie tutaj zaczęły coś kwitnąć, czy coś takiego, żeby coś tutaj nam robiły. Pasieka już się ładnie obleciała. Dobra, tutaj stoją, jesteśmy przed tymi ulami, już je tu w garażu postawiłem. To są te ule, które dostały mi zwrócone przez pana Rafała. To pokazywałem tam w dzień film wcześniej i tam były powykrzywiane te korpusy, nie? Ja je sobie tutaj zrobiłem. Właśnie pokazywałem przed chwilką, jak Paweł Rój i Piotrkiem skręcali je. Tylko muszę je zobaczyć, czy wszystko tu jest w porządku.
A, tu jest tylko przesunięty, dobra. On wszystko chodzi, schodzi, pasuje elegancko. Tutaj też. Dobrze. Jak on tu wygląda? One są bez ramek. O. Tutaj powałeczka. Nie. I na siatce. Co mówisz?
Co nagrywasz?
Ukryta kamera.
Bum siwa.
Żółwik.
Co tam słychać? Wszystko w porządku?
Porzo.
Jak żyjesz? Dużo paczek na miejscu?
Dobrze. Bardzo dużo. Aparacik sobie kupiłeś.
No i się chwalę przed tobą.
To bardzo skomplikowany był.
Tu możesz to nagrać, zobacz, ile mam paczuszek jeszcze.
Dużo? Do rozwejrzenia?
Do rozwiezienia wszystko.
Wow! To ja myślałem, że ja jestem największym tym przewoźnikiem tutaj.
Bardzo dużo małych jeszcze, oprócz tego oczywiście.
Aha. Ludzie kupują dużo teraz, nie?
Kupują. Dzień kobiet idzie, nie?
<laughs> I dwa psy.
O Jezu. A?
To skasowałeś? Tak, mam.
Dobra, ja pstryknę.
Tomek Miodek.